sto siedemdziesiąt. Yy, kilo jest za pięć jakby co.
Co?
Ja nie, nie.
Szkoda, że, szkoda, że wasze punkty nie są razy pięć, bo by się przydało trochę.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Kod kazama pięć w sklepie Fortnite.
Dawaj, dawaj one v one.
Spokojnie.
Daj. Koniec. O nie mogę, ty masz, ty masz stary bugi pompy jakieś w E Q.
Niszczysz mnie na tym one v one. Do zera dostajesz.
Dobra, chłopie, dostajesz teraz. Pierwsza była rozgrzewkowa. Dostajesz stary, do zera teraz. Pierwsza była na, na rozgrzewkę. I co, i boksy grasz? Tak siebie mężczyzna. Misowałem. Koniec.
Witam w moim boksie.
Ale nie.
Jak tam mnie niszczysz do zera?
Dobra, dwie rozgrzewkowe i teraz.
No nie, no miałeś mnie niszczyć do zera.
Zobaczysz.
Co to jest? Dobra, stary, dobrze, że cię splitnąłem.
O, za te słowa, stary, pożałujesz. Dlaczego mi się ściana nie stawia?
Jak tam?
Powiedz mi. Pa, patrz, proszę.
Jak dobrze, że my już nie jesteśmy duo partnerami, bo jak to chociaż czasem ze mną wygrywa, nie? <laughs> Większość fightów.
Nie no, dobra, no, nie, dobra. Siadam, już nie leżę i patrz teraz, co się dzieje z tobą.
<laughs> Nie no, wojak, cieszę się, że jesteśmy duo partnerami.
Dobra. Mi daj sto czterdzieści. To jest niemożliwe. Masz stare haki jakieś. Stary full heal, a ja mam dwie mini dostałem. No ale co ja będę tryhardował, ja w ciebie wchodzę, stary. dziesięć H P mam. I za zero pompa.
Jak tam? Jak tam do zera? Szkoda, że jest do zera, ale to cztery zero dla mnie.
Stary, ty, ty tryhardujesz, ty się leczysz, stary.
Siema! Jak to jest być tak słabym?
Siema. Nie wiem, zapytaj Kaspiego.
sto siedemdziesiąt. Yy, kilo jest za pięć jakby co.
Co?
Ja nie, nie.
Szkoda, że, szkoda, że wasze punkty nie są razy pięć, bo by wam się przydało trochę.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę. pięć zero, nie mogę. Co ty robisz, człowieku?
Jesteście tacy bladzi. Nie wiem.
Sam się pokonujesz, sam się zabijesz, czeko
Macie dwa razy... m- Macie
Macie dwa razy
gierce.
dwa...
mniej, dwa razy mniej punktów niż my.
No bo Kaspi mi troluje, ty widziałeś, co zrobił teraz? Jak mnie zostawił?
Pewnie Kaspi.
Noby, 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 noby.
Ja nie, ja się nie poczuwam do winy.
Ale ty boksy grasz.
Ja dwa, dwa razy, dwa razy byłem solo w klaczu w lejcie, ale...
No nie wiem, bo chcę przeładować P M a, no nie wiem, to jest takie dziwne.
To kurwa teraz to drugiej ruszanej byłeś. Nie przesadzę.
<laughs> Nie mogę! Jak tam do zera mnie jedziesz? Ja cię kilofuję, chłopczyku, jak chcecie robię. sześć zero, nie wiem.
Oj, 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 Kaspi Fortnite.
Czemu pokazuję pięć zero, jak jest sześć zero?
Bo raz się sdolił debil.
Dobra, skoczyłem.
Nikola ci nie wystarcza?
O!
No ty dobrze wiesz co, ty dobrze wiesz, na jakich serwerach jest.
Nie mogę! Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Co ty robisz, człowieku? Co ty robisz, siedem zero? Co ty robisz, ziomek?
Ale o, o co ci chodzi tam, Gierek?
No stary, nie wiem.
No jakie?
Siano z czego?
Dobrze.
Ale z czego siano?
On jest tam staffem. On wysyła kurwa te zdjęcia. Bym powiedział kogo, ale <laughs> niestety nie mogę.
Kogo?
Ale to ja? Pan?
Weź mi na P W.
I przez ścianę ginę.
Jak przez ścianę? Ty jesteś chory! Ty, ziomek, stawiasz beczka, nie jesteś zabudowany, ty się puknij w głowę, człowieku. osiem zero.
Śmieć pracujący. Dobra, gram boksy jak ty. I patrz to, jak, jak cię skończę teraz. I patrz, ty siedzisz w boksiku, ja ci podmieniam, ty, ty trzy boksy przedłużasz i siedzisz i czekasz. Siedzisz te, czekasz. Nagle ktoś podmienia, a ja wchodzę.
Dzięki, widzowie.
Nie spadłem do końca. Let's go!
Kurde, jak? Kurde, dobra. No masz ten jeden, jedną rundę masz, jed, jedną masz. Gratulacje dla ciebie.
I potem sala. O, mam bale.
osiem dwa, osiem dwa, let's go. Teraz to już, to już się nie skupiłem, już wlatywałem na chama.
Stary.
To już wlatywałem na chama.
Stary. Kastama minąłem. I bana dostałem.
Tak?
No.
No i git. Ja już teraz po prostu wlatywałem na chama zamiast na bezpiecznik.
Dawaj ready. Dawaj ready.
Co?
Dawaj ready. Teraz cię zniszczę.
Nie, no nie, no nie gramy. No czekaj, nie ma customów już?
No mówię, że bana dostałem, bo ominąłem ten.
Serio?
No.
Nie, no, no przysięgnij.
Nie.
A ja? A ja dostanę bana?
Żartuję. Żartuję.
Nie, to mój ex duo. No kiedy jest custom?
I teraz.
A, okej.